Piły uciekają, uważajcie.
Dawaj, kurwa.
Jest ten, jest ten moment taki.
Moro,
Druga! Druga! A już nie.
Brawo, brawo, brawo!
Kurde no! Po...
Panowie, ruch! Marek, chodź. Dobra, trzymamy, zobaczcie, trzymamy. Brawo, brawo, brawo. Wysuń jeden!
Do niego!
Brawo, brawo, powrót, powrót!
Dawaj, dawaj! Łukasz, uciekaj troszeczkę po, po, po linii. O tak, już, już nie chowaj się!
Powrót! Panowie, powrót już!
Po...
Spokojnie, spokojnie, wyżej, wyżej!
No tak, my się patrzymy, my krzyczymy.
Brawo, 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 brawo!
A tam gola z... Na bok mu ucieknij!
Dobra.
Powrót! Kurwa, nie grać takiej piły!
Nie daj, nie daj, nie daj!
Pokaż mu się!
Patrzcie, patrzcie, patrzcie!
O Jezu.
Sam, sam, sam już!
Do niego! Nie na raz!
Romek gra. Plecy, plecy! Brawo. Jedź, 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 jedź!
Dobra, ustawcie!
Strzał!
Kurwa, pierwsza bramka by Rysio. Siódemka stoi ten... O, ślepi po prostu. Przegraj od razu! Ej, bo z tyłu są ludzie!
Nie daj, nie daj, nie daj mu!
Dobrze jest. No.
Już kurek, wysuń się! To!
No pusty został! W powrót! No zobacz, tam we dwóch... Nogi złącz!
Dobra, wróć!
Się łokiem, nie wiesz.
No ja tam, kurwa, twarz zasłoń pięścią, a ja bym jeszcze odwracał.
Nie daj, nie daj!
Tak! Uważaj!
Strzałem!
Ale no! Po co tam lecisz, no?
Brawo, brawo, brawo i usta! Nie daj, nie daj!
Kurwa!
Biegamy, biegamy panowie i piłeczka chodzi.
Po ziemi, po ziemi, po ziemi!
Tak jest!
Strzelą, kurwa, ja nie lubię wchodzić na takie, na takie sytuacje złe.
Płota do przodu poszedł! Moro, chodź!
Wracaj, Moro! Uderz! Plecy!
Jedź, jedź, Płota, jedź!
Student jest! Student!
Ekstra zagrał w poprzek. Kurwa, ale przejęcia nie ma.
Wstawaj! Wstawaj!
Poczekaj, Keller jest jeszcze, poczekaj! Ja pierdolę.
No po przy.
Dawaj, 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 dawaj! O, dobrze.
Łukasz, siódemkę ma z tej strony! Tak, ślisko.
Kurek wysuń!
Do niego, do niego Maciek!
Do niego! Trzymaj, trzymaj, do końca, do końca!
Dobrze!
Tak!
Łukasz jest! Zagraj płot tego!
Domen wchodzi, Andy jest, Iwan wchodzi, Iwan jest.
Maciek, pokaż się! Jezus Maria, powrót! Kurwa mać no! Pomóż mu! Płota! Pomóż mu!
Ej, ej! Ale nie w tą stronę!
Panie sędzio, łapał tam!
Chce się go...
Nie odwracać się! Do niego, no!
Zobacz! No ruszaj się!
No co tam stoisz? Przeszła to przeszła! Poszła! Nie, nie pójdzie!
Dobra, jedź! Jedź!
Jedziesz! Czterech na dwóch! Trzech na trzech!
Jedź, jedź, podłącz się!
A, już zero tego. Ba- akumulatory wyładowane. Doskocz! Wywal ją! Graj! No jedziesz!
Jedź, jedź, jedź! Graba urwi się!
Tomek, urwij się! Łukasza wrzuć! No Jezu, do piły, no.
Dobra, cofaj!
Dobra, wracamy, dobra. Wracamy!
Właśnie, bez as... No i zobacz.
Płota do środka, zejdź!
Graj!
Dobre! Leć, leć Płota! Kurek zostań! Jedź, jedź!
Czterech jest. Czterech na czterech. Dawaj, szybciej trzeba! Łukasz, nie obetnij się. Tam, tam. Gleba od razu!
Szybciej piła!
Kurek jest! Komu? Powrót! Łukasz, wracaj!
Kurwa mać! Jedź!
Drugą stronę zamykaj! Ej, do niego! Dobrze!
Łap!
Gleba! Dawaj, do, graj, graj, graj! Dobrze było! Szybciej, no kto im pomoże? Ach, Jezu, nic nie...
Słoma zostaw, słoma zostaw, zrozumiał, zostaw. Słoma zostaw.
Pilnujcie tyłu, bo za dużo jest z przodu teraz, ej. Piotrek, ustawcie, ustawcie tył.
Kurwa, kurwa no.
No jak to gdzie? Do mnie. Wszyscy do mnie grają. A gdzie zawsze?
Domek, domek, domek.
Łukasz!
Ej, panowie, strona, zobaczcie, ej! Strona, zobaczcie!
Ile jest?
No.
O. Stań!
Podejdź, Keller, podejdź, nie ma co już.
Brawo, brawo, dobra, brawo, brawo!
Graj, grabie, graj, grabie.
Panowie, nie no. Wystarczyło przepuścić.
Nie graj, kurwa, panek, czy tam chuj wie czego.
Wystarczyło przepuścić, nie?
No pewnie, że tak.
Kurwa, jeszcze mu podał. O!
Krzysiek! Student, idź tam pomóż!
Tak. Niebezpieczne. O! Wyjdź mu! Graj! Ojej. Ojej, zamiast pierwszej.
Chodź! Po akcji, po akcji, Kurek, chodź!
Dwie minuty zostały, to pomieszaj przynajmniej w obronie. Aha, idzie.
Jedź, jedź!
A, a, asysty.
Nie baw już tam!
No powalcz!
Dobra, wróć!
Gramy!
Wróć, wróć!
Uważaj! O!
Kurwa, co to było?
Dobra, wróć, wróć, Piotruś!
No lejcie to, no gwizdek, panie sędzio. Ojej, do...
Graj płotę!
O tak, ja do tyłu, ty, ty.
Jak gdzieś ona musiała polecieć.
Nie, słuchaj, przy, tam z drugiej strony nic nie poszło, a tam ci poszli za...
A do wody nic nie leciało?
Nie, w ogóle nic. No nie stójcie tak!